Halo, dzień dobry, witajcie. Jak tam zdrówko, jak tam weekend minął, jak tam święta? O, wy zobaczycie później ten odcinek, ale jest poniedziałek, dwudziesty siódmy grudzień, zaraz po świętach i zobaczcie, minus czternaście stopni. Rano wyjeżdżałem z bazy, to było minus osiemnaście. I tak to, to widzicie jest. No lecę sobie na ten, na, yy, na Tychy, na browar z buteleczką. I tam zrzucam buteleczkę i będę ładował też yy, browar. Na dzisiaj jeszcze zrzutka na Carrefourze po południu na Czerniewicach. <clears throat> Na Czerniewicach. Tak więc, o, tu też <clears throat> się dupły. No tak więc, no jadę powoli. Ładne drogi na tą chwilę. Święta były białe, mroźne. <clears throat> Może być. No dobra. No to co, słyszymy się później. Halo, jestem z powrotem. Witajcie. Tu już bok mam otwarty, jestem już na po rozładunku. O, tam. Po przeciwnej stronie zrzucałem. Tu teraz będę ładował. Ale kurde, wiecie co? Teraz jeszcze druga strona będzie, bo na dwie strony. Tam na wyjeździe stoi chłopak. <clears throat> Został... Gość był... <clears throat> Chłopak się rozładował rano. Wczoraj gdzieś w nocy jeszcze jakiś kierowca tym samochodem, tym zestawem był gdzieś w, w dwóch miejscach tu w kraju. No i chłopaka dzisiaj przysłali rano, żeby tu przyjechał, rozładować i załadować. Przyjechał, rozładował się, załadował się tu browarem i wyjeżdżał i koń mu się wypiął. I stanął na... Naczepa oparła się na ramię. No. I stoją i tam dziwują, próbują. Nie wiem, nie wiem co się stało, czy to siodło mu się rozwaliło, czy jak, czy, czy, czy palec się wyrwał. W każdym bądź razie próbują go tam teraz szczepić jakoś, żeby to wyjechać. Dobrze, że nie spadła naczepa całkowicie, tylko zatrzymała się na kołach. No, dobra. Ja rozpinam dalej, bo już zaraz moja kolej.
Wherever we go, We'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. Our hearts are like stars, guiding us through the dark.
No i moi drodzy, załadowany, jadę. No już tak w sumie to sporo ujechałem. Trochę musiałem pogadać przez telefon, po, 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 po załatwiać kilka spraw, no i tak się zeszło. Eee... No już jestem na wysokości Radomska. Zjadę sobie teraz na Radomsko, bo kurde chleba nie mam. Może jakiś tam świeży chleb będzie już na porcie, no to sobie kupię chlebek. A i z domu wodę tylko jedną mineralną wziąłem, no to może łapnę sobie jeszcze jaką wodę mineralną. No i pędzę na rozładunek. Yy, jeszcze dzisiaj w Carrefourze będę to rozładowywał. O siedemnastej trzydzieści mam awizację yy, z, zrzutki w Czerniewicach w Carrefourze. No i jeszcze raptem mi tam stówka została o, na, na dojazd, niecała, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. No i tu po prawej już port Radomsko widać. Nie wiem, czy wy widzicie, ale ja na pewno. Jak głowę skręcę. <laughs> No i tu zjeżdżam do sklepu. Raz, dwa załatwić i spaduwa dalej. Lecimy dalej. No. Tak to dzisiaj leci.
Dzień dobry. W kolejnym dniu tego Carrefoura rozładowałem, wyjechałem. <clears throat> Stanąłem momentalnie na parkingu, bo to był czas mojej... koniec mojego czasu pracy. A teraz jadę sobie z Brzezin na Stryków. O i taka oto sytuacja, że przede mną strażoki jadą na akcję. Mam utorowaną pięknie drogę. A gdzie one jadą, to nie wiem. Gdzie one będą jechać? Tu skręcają coś. Skręcają coś. Tu drabina. Ciekawe, czy sadze jakieś się nie zapaliły gdzieś. Tam przed nimi jeszcze jeden wóz <clears throat> bojowy wyjechał. Ale zanim oni się zebrali, to mój Boże. Nie wiem, czy się ubierał w biegu, czy jak. W każdym razie jest szósta dwadzieścia cztery, minus cztery i pół stopnia. Pędzę na załadunek do Strykowa. Tak, do Strykowa na magazyny Castoramy. <clears throat> O siódmej mam awizację załadunku, więc już całkiem niedługo. Ale co wam powiem, no takie kurde chyba resztki pozostałości już ładunków są łapane, bo, yy, no bo nigdy nie jeździliśmy z Castoramą, no tak, żeby to ładować czy cokolwiek na, na tego. No. Jeszcze dwa miejsca w Chorzowie i w Katowicach. I to jeszcze dzisiaj rozładunek. Hehehe. Hehehe. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i cyk, załadowany. Już o tutaj po prawej Castoramka. Magazyny, wyjeżdżam, jadę. ósma dwadzieścia cztery do Chorzowa, tam jest dwieście chyba coś tam. <clears throat> Na Castoramę na ulicy Sportowej pędzę. Później Katowice, nie wiem gdzie tam w Katowicach, ale myślę, że się wszystko ułoży i wyda. No właśnie. No dobra. No to ja tu wbijam sobie adres dokładny w nawigację i pędzę. I A jeden moja. I dzień dobry.
Jestem już w Chorzowie, moi drodzy. <clears throat> Zostało mi niby niecałe trzy kilometry do Castoramy. Nagrywa się tu? Panie Maćku, nagrywa się tu? <clears throat> Trzy kilosy do Castoramy. Pierwszej z dwóch. Ciekawe, jak oni to potraktują. Że jak będę wjeżdżał. Czy centralny wjeżdża poza kolejnością, czy... <clears throat> O Jezu.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Przekrzywiłem was ładnie. O mój Boże, mój Boże. O, o, o. Teraz. I tak trochę tam słabo widać. <clears throat> Eee, do Świętochłowic, do pojazdów. Tu? Tu skręcimy.
Skręć w prawo.
O, io, io. <clears throat> Tu skręcimy.
Za sześćset metrów na rondzie drugi zjazd.
No, jak ładnie. Wujek Google prowadzi. Ej, nie chce mi się, kurde, już nie chce mi się w ogóle w tym tygodniu jeździć. Zresztą coś mi jakieś tutaj paskudztwo bierze znowu, kurde, jakiś kifel. <clears throat> Coś zaczyna za bardzo przeciekać. O, jest ładny znak Castorama w prawo. Ja cię kręcę, nie może być. Niemożliwe. Nie może... A to jest... A kurde, to jest ta przy D T S-ce Castorama. <clears throat> Co się tu z drogi zjeżdża. A widzicie, takie buty. Takie rzeczy.
Jesteś na miejscu.
No, no to już jestem na miejscu. Hiper, super, gotowe. <clears throat> Hiper, super, duper.
Stop. Dobra, idę z dokumentami. Zanim się tu zapłaszczę, ubiorę, no to trochę minie. Dobra, popitalam. No i cyk, zmiana scenerii, kolejna Castorama. Już Katowice. Eee, no tak, dojechałem do Katowic. No i czekam. <clears throat> W środku rozładowują jedno auto. Tu czeka drugie. A ja następne. Tam w miarę sprawnie poszło. Ale tutaj trochę może z godzinę się zejdzie. No okej. Okay. Eee, trzeba było sobie coś zjeść zrobić. Jaki barszczyk sobie podgrzeję, bo sobie wziąłem z domu barszczyk biały. Coś na ciepło, w szamę. Później damy znać spedytorom co i jak i lecimy dalej na załadunek. Jak coś przyślą, bo na razie nic nie mam. Taka lipa. No dobra. To będę się meldował później. No i już pozdejmowany. Jestem już na Orlenie w Katowicach. Zaraz to naprzeciwko Ikei. O. No i tak to czekam na dalszą robotę, bo na tą chwilę lipa. Nic nie przysłali. Lipa. No cóż, trudno. Poczekamy, zobaczymy, co to będzie. Moi drodzy, ja już w ruchu, jak widać. <clears throat> Na Będzinie Łagiszy jestem. Jadę się ładować do Bruk-Betu. Bruk-Bet. Kosteczkę na jutro do Bydgoszczy. Na jutro do Bydgoszczy. O. Takie to, o, rozumiecie, rzeczy. Tu gdzieś tego Bruk-Beta musimy znaleźć. Że on podobno nie dotyczy Z T M, coś tam, coś tam. O kurwa. Gdzie to, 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 to tam by było? Dalej? Nie wiem. <clears throat> No nie wiem, czy to tam, czy nie tam. <clears throat> Zobaczymy. Taki zakaz stał, bo tu remonty. Ale przekonamy się.
No, no i tak jak mówiłem, do, na jutro do południa do Bydgoszczy mam jechać. <clears throat> A co z tego wyjdzie? Jak to wyjdzie i co tutaj będzie, no to zobaczymy dzisiaj. Ile ujedziemy? No i jestem na bramie. Dostałem dokumenty. <clears throat> dziewiętnaście palet do załadunku. Przecież nie jadę, stoję. Tylko czekam, aż się szlaban podniesie. Bo się podnieść szlaban nie może. No, teraz zobaczył. Cieciu, czemu ja stoję? No i co? No i tu trzeba gdzieś się ustawić. No i czekać na, na wózkowego. No i już załadowany. Chwilę później. Kurwa, jaką chwilę. Jak zwykle dwie strony trzeba było rozpierdylić. <clears throat> Dwie strony, pasy. O Jezu, ta końcówka roku mnie wykończy. Jeszcze wszystko to takie zmarznięte, sztywne, tępe, że tak to chce chętnie współpracować, że to się w pale nie mieści. Ej, no ale no cóż, no trudno. Jadę na bramę, biorę dokumenty i spierdzielam. Bo to nie ma sensu. Ja wiem, jeszcze dzisiaj ze cztery godziny ujadę i tyle. I nic więcej. Dzień dobry, dzień dobry. W środowy poranek ósma zero jeden wybiła. Zapraszam na informacje kanału Marrko T V. <laughs> Tak jakoś by my zaczęli. Słuchajcie, ja już jadę dziesiąteczką pomiędzy Toruniem a Bydgoszczą. E, no i nie pamiętam, czy wczoraj wspominałem, nie chce mi się odtwarzać ponownie w tam filmiku. E, rozładunek będę miał w Solcu Kujawskim, czyli bliżej troszeczkę. Tam jestem umówiony na ósmą trzydzieści na rozładunek, bo ma być na budowie koparka wtedy. No i będę zrzucał ten, te, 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 tego Bruk-Beta.
No i już jestem na miejscu. I gościu, kurde, Czek idzie. Czekamy na koparkę. Ja idę sobie przy okazji, teraz odepnę bok pasy. No i będziemy działać. No. Ja tam stoję, rozplaneczony. Czekam na rozładunek. <clears throat> Tutaj jest ładowarka. A tu są kurwa moje klucze. Zjebała się. Za przeproszeniem. Gość przyjechał dwa, ponad dwa kilometry tutaj. I normalnie jeździła. Wczoraj nią jeździł, pracował. A dzisiaj tu postanowiła we wjeździe stanąć. I ani do przodu, ani do tyłu nie ma ochoty jechać. <clears throat> No. Hydrauliczna. Hydrauliczny napęd, więc jakiś zawór pewnie pierdyknął i tyle. Próbowali coś uzdrowić, nie, nie uzdrowili. No pojechali coś kombinować, jakąś inną koparkę, żeby mnie rozładować. Ja mam dalej już robotą, da, robotę daną, no praktycznie pod dom i na bazę, więc <clears throat> zobaczymy, co, co oni tu wykombinują. Dobra, ja idę do kabiny, bo zamarznę. No jak widzicie, moi drodzy, już jadę rozładowany. Udało się rozładować. Maszyna ruszyła. W razie W <clears throat> mieli tam jakąś zanadrzu, drugą koparkę, ale to też by trzeba na nią by poczekać chwilę. No ale dobrze, dobrze, że ta ruszyła. Zawór puścił, normalnie można było zdjąć. I pędzę. A ja pędzę, a z wami się żegnam. Bo to już by był na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.